Tradycja, rzecz święta. Majówka rozpoczęła sezon na grillowanie. To prawie jak sport narodowy. Problem w tym, że ta dyscyplina bywa bardzo niezdrowa, bo kiełbasa z grilla może być z dodatkiem dymu, a w tym dymie jest dużo szkodliwych substancji. Michał Trantau zebrał dla Państwa rady, jak uniknąć konsekwencji urlopowego biesiadowania.
Grillowanie takiego nie mamy jak tradycyjne tak.
Dlatego Aniszowi Sangawi od razu spodobało się polskie majówkowe biesiadowanie. Indyjsko-ukraińskie małżeństwo mieszkające w Polsce łączy trzy tradycje.
My dzisiaj mamy takie międzynarodowe potrawy.
Prym wiedzie jednak polska kiełbaska.
Najlepsza jest, najlepsza. Uważam, że jest bardzo pyszna.
Szczególnie dobrze przyrządzona. Warto wsłuchać się w rady profesjonalistów.
Nacinamy czy nie nacinamy? Ja twierdzę, że lepiej kiełbasę naciąć, ona się fajnie zglazuruje.
Albo pójść za głosem amatorów pichcenia.
Co kto lubi, tak? Bo to najważniejsze są sosy.
Jednak warto wiedzieć, kiełbaska to średnio trzysta kalorii. Aby je spalić, musimy ruszać się przez czterdzieści pięć minut.
Dzisiaj nie patrzymy. No, majówka.
Na co dzień jednak warto się przyjrzeć.
Tego rodzaju produkty są smaczne, bo występuje w nich dużo tłuszczy.
Kiełbaski może i raczą nasze podniebienia, ale są zdradzieckie dla organizmu.
Zwiększają ryzyko chorób sercowo-naczyniowych.
Lista jest długa. Nadciśnienie, miażdżyca, niewydolność serca. Może więc czas na zmianę?
Coś lżejszego. Taka ładna pogoda, owocki, twarożki, tak?
Tylko czy jesteśmy na to gotowi? Mówi się, że Polacy mają trzy sporty narodowe. Piłkę nożną, skoki narciarskie i właśnie grillowanie. Jednak jak grillować bezpiecznie i zgodnie z prawem? Mundurowi ostrzegają, nie ulegajmy pokusie w domu.
Pamiętajmy, że nie można rozpalać ani grillów gazowych czy węglowych na balkonach mieszkań.
Nie wolno tego robić także w lasach. Kara? Nawet pięć tysięcy złotych. Strażacy zachęcają. Wybierajmy ogólnodostępne, bezpieczne miejsca, a strażnicy miejscy dodają.
Ważne jest, żeby po sobie też pozostawić porządek, czyli wszystkie odpady, które powstały w wyniku grillowania, zabieramy ze sobą.
Ważne też, żeby na majówkę zabrać po prostu dobry humor. Michał Trantau, dziewiętnasta trzydzieści.